Witajcie moi drodzy. Dziś chciałem opowiedzieć Wam pewną historię. Nie będzie to lekka, łatwa historia, natomiast może Wam się ta historia wydawać bliska. Może gdzieś w tej historii znajdziecie jakieś odniesienia do swojego życia albo do życia osób, które są dla Was ważne i których historię znacie i wiecie, że nie jest to łatwe życie. Opowiem Wam historię pani Doroty, która w swoim związku zauważyła pewne zmiany, zauważyła pewien mechanizm, który tak naprawdę możemy zobaczyć w wielu różnych naszych relacjach. Będę opowiadał tutaj historię z perspektywy pani Doroty, natomiast pamiętajcie, że tą historię mógłby przeżyć również jakiś mężczyzna. Ta historia jest bardzo uniwers- uniwersalna, ponieważ problem, który w niej opisuję, jest naprawdę częstym problemem w naszych relacjach. Dotyczy tutaj takiej, on, takiej gry pozorów, tego, że udajemy przed sobą, że wcale nie jest tak źle w naszej relacji, jak jest w rzeczywistości. Wsłuchajcie się na początek właśnie w tą historię pani Doroty. Zastanówcie się, czy ta historia wydaje wam się bliska, czy gdzieś jakieś odniesienia właśnie do własnego życia możecie w niej znaleźć, a na końcu przedstawię wam takie kilka pytań do takiej głębszej refleksji, które mogą wam pozwolić lepiej zrozumieć zarówno tą historię, ale przede wszystkim własne życie, własne trudności, własny związek. I kiedy zapytałem panią Dorotę o to, aby opisała ten swój związek, nad którym obecnie mocno się zastanawia i który jest dla niej takim dużym problemem emocjonalnym, to pani Dorota stwierdziła, że najłatwiej będzie jej opisać, najlepiej jej opisać i takie pierwsze słowa, które przychodzą jej do głowy, to jest po prostu to, że żyją z mężem obok siebie. Pani Dorota stwierdziła, że żyją obok siebie z mężem, ponieważ ze sobą nie rozmawiają, nie rozmawiają szczególnie o tym, co jest ważne, nie rozmawiają o przyszłości, nie rozmawiają o nich, o tym związku, nie rozmawiają o swoich własnych potrzebach. Dodatkowo pani Dorota powiedziała, że my nawet nie potrafimy rozmawiać ze sobą o pierdołach. Po prostu ona bardzo czuje się samotna w tej, w tej relacji, w tym związku, bo wie i ma takie wrażenie, po prostu czuje to całą sobą, że nie lubi z nią ten partner spędzać czasu, że oni ogólnie nie potrafią tego czasu ze sobą spędzać, nie cieszą się takim wspólnym czasem. W tym naszym związku nie ma zaangażowania, coś się wypaliło, coś zgasło, ale jednocześnie udajemy, że wcale nie jest tak źle, jak jest w rzeczywistości. Pani Dorota też stwierdza, nie rozumiemy się nawzajem. Nie potrafimy przede wszystkim słuchać się nawzajem, bo każdy tylko gada, mówi coś od siebie, ale nie słuchamy potrzeb tej drugiej osoby, nie słuchamy tego, co ta druga osoba chce powiedzieć. Nie mamy do siebie cierpliwości. Kiedyś te nasze rozmowy wyglądały zupełnie inaczej, A teraz bardzo szybko pojawiają się duże emocje, pojawiają się nerwy, nikt nikogo nie słucha, nie mamy do siebie cierpliwości. Aby zrozumieć tą sytuację pani Doroty, też trzeba tak ogólnie przyjrzeć się temu związkowi. Pani Dorota mówi, że oddaliliśmy się z mężem od siebie, mimo tego, że już dziesięć lat jesteśmy po ślubie razem, kilka lat jeszcze byliśmy ze sobą przed ślubem, mamy dzieci, natomiast nadal nie mamy uporządkowanego życia. Nadal żyjemy w małym i, jak to pani Dorota stwierdziła, zbyt małym na nasze potrzeby mieszkaniu, bo nie możemy się z mężem zgodzić co do naszej przyszłości. Każdy z nas wyobraża sobie tą przyszłość w inny sposób, nie możemy się z tym zgodzić od lat i tkwimy w takim zawieszeniu, który męczy mnie coraz bardziej. Pani Dorota stwierdza, że te problemy, które ma właśnie w tej relacji, wynikają głównie z tego, że ma zupełnie inną wizję co do przyszłości, co do tego związku, jeżeli chodzi o to, jaką wizję ma ona i jej mąż. Pani Dorota widzi tak wiele różnych takich rzeczy, które są związane z różnicami między potrzebami męża a potrzebami jej własnymi, że po prostu bardzo ciężko znaleźć jej taki obszar, w którym są ze sobą zgodni. No bo tak, mają odmienne podejście do spędzania czasu wolnego, w inny sposób chcieliby wykorzystywać swoje wakacje, mają zupełnie inne potrzeby co do spędzania świąt. Zawsze, kiedy pojawiają się święta, to zawsze są z tego powodu konflikty, problemy, bo nie mogą się zgodzić, jak połączyć te święta swoje własne rodzinne z wyjazdami do dalszej rodziny. Tu w tym obszarze zawsze mają konflikty, zawsze święta wiążą się dla pani Doroty z takimi trudnymi emocjami, z kłótniami, wręcz często z karaniem ciszą, z tym, że zawsze takie negatywne emocje się pojawiają i zamiast cieszyć się tymi świętami, ona już w tym momencie przejmuje się, że zaraz nadchodzą święta, że zaraz znowu będą kolejne kłótnie. Pani Dorota też mówi o tej odmiennej wizji przyszłości w kontekście tego, jak ma wyglądać ich codzienne życie. Nie mogą się na przykład zgodzić z tym, gdzie będą mieszkać, czy chcą mieć mieszkanie na kredyt, czy chcą budować dom, czy chcą dalej żyć w tym zbyt małym, zbyt ciasnym jak na ich warunki mieszkaniu, które dodatkowo jest mieszkaniem wynajmowanym. Jej partner, jej mąż się zupełnie tym nie przejmuje. Ona jednak potrzebuje takiej stabilności, stabilizacji w tym życiu, poczucia bezpieczeństwa i chciałaby mieć coś swojego, nawet jeżeli miałoby być to coś na kredyt, to jednak chciałaby mieć coś swojego. Też zupełnie nie mogą się zgodzić, jeżeli chodzi o te potrzeby mieszkaniowe ze swoim partnerem. Kolejna ważna kwestia, która ich różni, dotyczy wychowania dzieci i tego, w jaki sposób mają tym dzieciom zabezpieczyć przyszłość. Pani Dorota stwierdza więc, że tak mocno różnią się od siebie, tak różni się ta ich wizja przyszłości, że naprawdę coraz częściej zastanawia się, dlaczego oni nadal tkwią w tej relacji. I kiedy rozmawiałem z panią Dorotą właśnie na temat jej relacji, jej związku, to ona po prostu stwierdziła, powiedziała takie bardzo dojmujące słowa, bardzo wynikające z dużych emocji. My po prostu nie potrafimy być ze sobą szczęśliwi, ale jednocześnie nie potrafimy się ze sobą rozstać. Nikt z nas nie ma na tyle odwagi, aby powiedzieć to koniec, to koniec tego związku, coś się między nami zmieniło, wypaliło, po prostu ten związek nie ma sensu. Jesteśmy ze sobą nieszczęśliwi, ale jednocześnie nie potrafimy się rozstać. Dużo łatwiej jest nam udawać, że wszystko jest okej i od lat żyjemy w świecie pozorów, od lat oszukujemy siebie, oszukujemy inne osoby, które są w naszym otoczeniu, udajemy, że wszystko jest w porządku. Dużo łatwiej jest nam udawać, że wcale nie ranimy się nawzajem, choć dobrze wiemy na tym poziomie emocjonalnym, jak wygląda nasz związek i jak my ze sobą się męczymy. I jeszcze jest jedna ważna rzecz, którą pani Dorota dodaje w kontekście tego opisu swojego związku. Ona mówi o tym, że nie ma już siły kochać za dwoje, że kiedyś się na to godziła, że kiedyś próbowała być idealną, doskonałą żoną, próbowała kochać za dwoje, natomiast teraz w tym momencie brakuje jej sił. I szczególnie brakuje jej sił na to, żeby kochać za dwoje w momencie, kiedy widzi obojętność ze strony męża, kiedy widzi brak zainteresowania, kiedy widzi brak jakiejkolwiek chęci na to, żeby się zgodzić, żeby poszukać tej zgody, żeby coś zmienić w tym swoim życiu. Ona widzi wyraźnie to, jak ten jej mąż zawiesił się w takim jednym punkcie i próbuje ją przekonać do tego, że on ma rację, natomiast on nie jest w żaden sposób otwarty na jakąkolwiek zmianę swojego stanowiska. I na końcu tej naszej rozmowy pani Dorota stwierdza, że brakuje mi sił na to, żeby udawać, że między nami jest okej, ale brakuje mi również siły na to, żeby odejść. Więc trwam w takim zawieszeniu. I to jest, to są bardzo ważne słowa, że z jednej strony nie mam siły udawać, że jest okej, z drugiej strony nie mam siły, żeby odejść i tkwię w takim martwym punkcie, w takim momencie zawieszenia. I tu właśnie kończy się historia pani Doroty i chciałbym cię zachęcić do tego, żebyś zastanowiła się, zastanowił się nad takimi trzema pytaniami. Co czujesz po wysłuchaniu tej historii? Czy ta historia wydaje ci się bliska? Czy widzisz w niej jakieś podobieństwa do swojej relacji, do relacji, które znasz? Co czujesz w momencie, kiedy mówiłem właśnie o takim poczuciu zawieszenia, o takiej bezsilności? Czy wydaje ci się to stan, w którym naprawdę można przez długie lata trwać? Do czego może doprowadzić taka wszechogarniająca, takie wszechogarniające poczucie bezsilności, takie poczucie zawieszenia w życiu, że z jednej strony nie mam siły udawać, że jest okej, a z drugiej strony nie mam siły i odwagi, żeby powiedzieć, że to koniec. Czy takie podejście, czy właśnie takie zawieszenie w takim martwym punkcie to jest coś, co jest ci bliskie? Czy takie podejście, że z jednej strony nie potrafimy ze sobą być szczęśliwi, że ten związek nie daje nam satysfakcji, że ten związek po prostu jest pusty, coś się w nim wypaliło, natomiast z drugiej strony my po prostu nie mamy odwagi, żeby powiedzieć to koniec. Nikt nie chce przejąć na siebie odpowiedzialności za to, żeby zakończyć tę relację. I tkwimy więc w takim martwym punkcie między niezadowoleniem, rozczarowaniem z tego związku, a brakiem jakiegokolwiek działania, żeby zakończyć tą relację. Tkwimy w martwym punkcie w momencie zawieszenia, bo po prostu bardzo często łatwiej jest nam tkwić w takim miejscu, które dobrze znamy. Bardzo często unieszczęśliwiamy się nawzajem z wygody, z lęku przed zmianą, z tego, że nikt w naszej relacji nie chce wziąć odpowiedzialności za to, żeby zakończyć tą relację, bo bardzo często w takich sytuacjach my już po prostu nie mamy siły na to, żeby ratować ten związek. I nie dość, że nie mamy siły być w tym związku, ratować tego związku, to jeszcze nie mamy odwagi na to, żeby z tego związku wyjść. Jest więc to bardzo trudna emocjonalnie sytuacja, ten punkt zawieszenia, bo my często po prostu tracimy grunt pod nogami i nie wiemy, co mamy w takim momencie robić. I tu kolejne pytania refleksyjne do ciebie. Jak myślisz, ile czasu można trwać w takim momencie zawieszenia? Czy taką bezsilność, naszą życiową bezsilność można w jakiś sposób przełamać? Jak myślisz, jak wiele osób godzi się na takie egzystowanie w wypalonym związku, w związku, który nie daje już nam żadnej satysfakcji? Jak myślisz, jak długo można w tym swoim życiu udawać, że wszystko jest w porządku, że wcale nie jest tak źle? Jak długo można oszukiwać siebie, można oszukiwać swoje otoczenie? Jak długo można udawać, że my sobie radzimy, natomiast przecież to są tylko pozory, bo po prostu my w tej relacji nie mamy odwagi powiedzieć, że to koniec i ta druga strona również nie ma odwagi powiedzieć, że to koniec. Dajcie znać, jak rozumiecie tę sytuację, ten związek pani Doroty, w której, w którym ona czuje się wypalona, nieszczęśliwa, czuje, że nie ma ze strony partnera żadnej chęci na to, żeby ten związek naprawić, a ona tyle czasu próbowała o ten związek walczyć, próbowała kochać za dwoje i straciła te siły. A więc można powiedzieć, że w tej relacji nikt już nie walczy, natomiast dwie osoby trwają w tej relacji i nic nie potrafią z tym zrobić. Jak myślicie, do czego takie zawieszenie w takim martwym punkcie związku, wypalonego związku może doprowadzić? Mam nadzieję, że ta historia w pewien sposób sprawiła, że się zastanawiacie nad swoim życiem, nad tym, czy jesteście w tym życiu szczęśliwi, czy jesteście w związku szczęśliwi. A może w tym momencie uświadamiacie sobie, że jednak również dochodzicie do takiego momentu, w którym utkniecie w martwym punkcie, w punkcie, w którym pojawi się bezsilność, bezradność i z tego punktu, martwego punktu bardzo trudno będzie wam się wydostać, ponieważ z jednej strony już nie macie siły na to, żeby oszukiwać samych siebie, że wszystko jest w porządku, że wszystko jest okej, że wcale nie jest tak źle w naszym związku, natomiast z drugiej strony nadal nie macie w sobie jeszcze odwagi, żeby powiedzieć stop, to koniec, ten związek nie ma już sensu, bo tak długo się starałem kochać, czy starałam kochać za dwoje, że po prostu zabrakło mi sił. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie takie historie, Czy widzicie takie związki, które trwają mimo tego, że ludzie w tych relacjach się unieszczęśliwiają nawzajem? Czy jeżeli przyglądacie się takim związkom, czy widzicie jakieś punkty wspólne? Czy coś w tych związkach jest do siebie podobnego? Oraz dajcie znać, jeżeli znacie historię kogoś, kto był w takim martwym punkcie, w takiej sytuacji, w której już nie miał siły walczyć o związek, ale jeszcze nie wiedział, jak z tego związku się wydostać, czy taka osoba zrobiła coś takiego, żeby właśnie odzyskać poczucie kontroli nad swoim życiem? Jakie kroki podjęła ta osoba? Bo może właśnie taki komentarz będzie ważny, bo osoby, które oglądają taki materiał, chciałyby dostać podpowiedź, jak można sobie poradzić właśnie w momencie, w którym utknęliśmy w martwym punkcie. Jeżeli chcecie, ja ten temat rozwinę. Pokażę Wam różne drogi do tego, jak można z takiego martwego punktu się wydostać. Natomiast dla mnie bardzo ważne jest to, żebyście dali po prostu znać, jak Wy sobie poradziliście, albo osoby z Waszego otoczenia sobie poradziły, oraz czy ten temat jest dla Was ważny, czy chcielibyście poznać sposoby inne, które z mojej perspektywy, z perspektywy psychologa, mogą pomóc komuś wydostać się z takiego martwego punktu, bo ja wiem, że to jest moment w naszym życiu, który jest bardzo trudny emocjonalnie. Moment, w którym czujemy bezsilność, bezradność, moment, w którym czujemy, że nie mamy przed sobą żadnej przyszłości, że po prostu cały czas będzie tak samo, albo będzie tylko gorzej, że nic dobrego nas w życiu nie czeka, bo tak często czują się osoby, które właśnie są w tym martwym punkcie. Dajcie znać, czy chcielibyście poznać jakieś sposoby na to, jak się wyrwać z tego martwego punktu, jak zawalczyć o siebie, o swoje życie. Może o to, żeby po prostu ten związek zakończyć i otworzyć się na to, żeby mieć inne życie, bardziej szczęśliwe życie, albo po prostu życie na swoich własnych zasadach, a nie życie w związku, w którym godzimy się na przekraczanie naszych własnych granic. Jeżeli uważasz, że ten temat jest dla ciebie ważny, zostaw komentarz. Ale jeżeli uważasz, że ten temat byłby ważny dla kogoś z twoich bliskich, wyślij im ten materiał, niech sobie spokojnie posłuchają tej historii pani Doroty i niech skupią się na tych pytaniach refleksyjnych. Może to właśnie ten film coś sprawi, że te osoby podejdą do tak, z taką większą refleksją do swojego związku. Także wyślij ten film osobie, która może w tym momencie zmagać się z taką sytuacją, że utknęła w tym martwym punkcie.